Szybko to mega pilne, odbierz te dwa skiny z darmo i gwarantowaną nagrodę dla wszystkich graczy już za chwilę w Fortnite, dokładnie za godzinę. Obejrz ten materiał cały szybko, żebyś tego nie przegapił, ale za ten news proszę wpisz kod saykamstar Fortnite, mega mi to pomaga, mega dziękuję, jeśli masz mój kod, jesteś najlepszy, łapeczka w górę, subik mile widziany, mega mi to pomoże i codzienny live na YouTubie i Twitchu z G T A i Fortnite'a, także wbijaj, a my lecimy. Halloween nadchodzi do Fortnite'a dużo szybciej niż myśleliśmy. Fortnite oficjalnie poinformował, że Halloween zacznie się już, uwaga, uwaga, dziesiątego października, co oznacza, że będzie to pierwszy prawdopodobnie tak długi event, a może aż tak duży. Dokładnie podczas eventu otrzymamy nowe bossy mityczne, nowe bronie, mityki, karty, prawdopodobnie otrzymamy wszystkie skiny halloweenowe, masę nowych skinów, no oczywiście darmowe rzeczy, może mini Battle Pass, ale może od początku, dokładnie dziesiątego października odbędzie się event, chwilę po aktualizacji, aktualizacja będzie z samego rana o dziesiątej rano i następnie pobierzcie sobie update i będzie tam już Halloween. Fortnite Merch wystartuje właśnie we wtorek i wtedy dostajemy wszystkie już wyzwania i start eventu od razu na początek. Z tego co wiadomo, event powinien potrwać no właśnie gdzieś do listopada początku, dlatego że zawsze trwa on tyle, no bo wiadomo, jest Halloween, także możliwe, że event potrwa aż trzy tygodnie i możliwe, że Fortnite szykuje coś turbo mega mocnego. Z takich podstawowych rzeczy, które otrzymamy podczas update'u, to na pewno darmowe przedmioty za wyzwania halloweenowe, na przykład lotnie, kilofy, malowania czy inne przedmioty, może nawet jakieś darmowe skiny, na przykład w formie turnieji albo jakichś specjalnych zadań czy bitwy społeczności. Wtedy Fortnite mógłby na przykład nowe skiny halloweenowe dać wam do zdobycia, zanim wejdą one do sklepu i kupić je z kodem saykamstar, więc jest oczywiście na to dosyć duża szansa. A kolejna kwestia, no to oczywiście nowe bossy i mityki. Potwierdziło się, że do Fortnite trafi nowy boss i będzie to boss mityczny, Kado Vampir. Będzie taki wampir, który podobno będzie dawał nowego shotguna, możliwe, że mitycznego, no i oczywiście będzie coś ciekawego robił, będziemy mogli go łapać podczas gry, no i zabijać i zbierać z niego rzeczy. Do tego Fortnite oczywiście będzie miał zmian na mapie, czyli wejdą wszystkie jakieś cukierki, wejdą ozdoby halloweenowe i masa innych rzeczy, ale to nie koniec, bo również wejdzie jeszcze jeden mityk, czyli lotnia wiedźmy. Wtedy będziecie mogli go znaleźć na mapie i będziecie mogli wybić się do góry, a następnie otworzyć lotnię i lecieć na specjalnej lotnie wiedźmy na Halloween, więc jest to giga mocne. Do tego również do Fortnite'a trafią nowe skiny halloweenowe, które będziecie mogli kupić i możliwe, że niektóre z nich zdobyć totalnie za darmo w nowych eventach. I co jeszcze ważne, możliwe, że pojawi się również oczywiście mini karnet bojowy, bo przypomnę, że ostatnie trzy sezony zawsze mieliśmy mini karnet bojowy, który pozwalał wam odblokować na przykład dziesięć czy dwadzieścia darmowych nagród, robiąc proste zadania na przykład z jakiejś kolaboracji czy z Fortnite'a. Takie eventy były na przykład Star Warsa, na przykład anime Jujutsu Kaisen, czy na przykład właśnie Most Wanted, gdzie mieliśmy darmowego skina. Tu może być podobnie, że Fortnite przygotuje dla nas na przykład mały karnet bojowy z dwudziestoma nagrodami i codziennie będziemy mieli jakiegoś questa do wykonania. Taki karnet mógł być na przykład halloweenowy, albo z jakiejś współpracy, albo po prostu Fortnite'owy. Wtedy na ostatnim levelu mógł być na przykład skin, a wcześniej kilofy, malowania, emotki, lotnie i też osoby, które by chciały, mogłyby kupić na przykład za tysiąc fałdolców powiększoną wersję tego karnetu. Wtedy mieliby gwarantowanego jeszcze jednego skina No i masę jakichś rzeczy, niektóre koncepty przedstawiają, że, że mogły być tam nawet jakieś fałdolce, więc dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zdobyć do gry. I również ciekawostka, że są teraz kody do zdobycia na rzeczy w Fortnite. Jeśli chcesz je odebrać, to wbijaj na profile zagranicznych Fortnite'owców, na przykład Dylexy czy inne profile, które rozdają teraz kody, na przykład na graffiti, jakieś malowania, inne rzeczy. Najczęściej wystarczy zapisać się do giveawaya, no i sobie to zgarnąć, ale powiedzmy o dwóch skinach za darmo, których możesz zdobyć tylko przez ten moment i masz nagrodę gwarantowaną i każdy powinien to zrobić. Dokładnie dzisiaj odbędzie się nowy event, w którym możesz wziąć udział. Będą do zdobycia dwa skiny, do tego kilof, muzyczka, malowania, emotki i inne przedmioty. Co trzeba zrobić i kto może wziąć udział? Najlepsze jest to, że każdy, ale każdy gracz i ty też może wziąć w tym udział i sobie to zgarnąć. A co trzeba zrobić? Jest to giga proste, bo również jest tam nagroda gwarantowana. Pierwsze co, jest to zestaw F N C S, w którym musisz mieć duo, zgarnij sobie jakiegoś gracza, nie masz z kim grać, piszesz swój nick w komentarzach, że chcesz zagrać właśnie z kimś, albo wbij na mojego Discorda, link w opisie, na kanał Szukam Graczy. Następnie dzisiaj będziesz mógł wziąć udział wieczorkiem w evencie, a właściwie w turnieju, który jest zbudowaniem i każdy gracz, który zrobi odpowiednią ilość punktów, zgarnia dwa skiny wraz z całym pakietem, kilofem, jakimiś malowaniami i plecakiem, a każdy gracz też, który weźmie udział w tym za osiem punktów wbite, dostaje, uwaga, uwaga, jakiś prezencik, także fajnie, bo jest tam gwarantowana nagroda i nie musisz totalnie nic robić poza awkowaniem, żeby tą podstawową nagrodę zdobyć. I co ważne, również za wygranie gry masz sześćdziesiąt pięć punktów, a za killa dwa, co oznacza, że nie musisz robić żadnych tak naprawdę killi, żeby zdobyć te skiny, bo wystarczy, że będziesz zdobywał dobry placement i to wszystko. Skiny oczywiście są skinami F N C S i możesz je teraz sobie zgarnąć, polecam wziąć udział i też pamiętajcie, że możecie brać na różnych regionach udział w tym evencie, a właściwie w tym turnieju. Wtedy możecie grać na przykład na Ameryce, Europie czy innych regionach i na przykład dużo łatwiej jest wygrać ten skin na przykład na amerykańskim regionie, który jest później do zdobycia niż właśnie europejski. Spróbujcie sobie, bo jest na pewno mega fajne. Skiny również będą dosyć rzadkie, no bo są to oczywiście skiny F N C S, więc one nawet jeśli by wróciły kiedyś jeszcze do sklepu, to i tak nie będzie to mega częste, a jeśli byście je kupowali, bo, bo ich nie wygracie, to też można będzie to zrobić. Skiny powinny kosztować po osiemset fałdolców i możecie je kupić z kodem saykamstar, będą one za około tydzień, no właśnie w sklepie, a może w sumie troszkę wcześniej nawet, i będą to dwa skiny, oczywiście jak, jak właśnie w tym pakiecie, i możliwe, że jeśli kupicie jednego skina, to drugiego będziecie mieli prawie za darmo, no właśnie w pakiecie, bo często jest tak w tych pakietach, jeśli jest więcej skinów, że opłaca się kupić jednego skina, a resztę pakietu masz dosłownie za paręset fałdolców, także czekajcie na nie, bo skiny są mega mocne. Jest to taka kyra i jest to taki ziomek właśnie, który wygląda troszkę galaktycznie, ale jest naprawdę mocny. I też często pytacie, Kamstar, a co z darmowym karnetem, trikiem na karnet, bo jak wiecie, idzie teraz podwyżka fałdolców, no i pytacie, czy jest jakiś sposób na darmowe fałdolczyki albo właśnie karnety. Oczywiście, że tak, niedługo rusza nowy sezon, bo dokładnie za niecały miesiąc otrzymamy totalnie nowy sezon w Fortnite, będzie to najkrótszy sezon, który potrwa około miesiąc i jeśli będzie tam karnet bojowy, to będzie można zrobić specjalny trik, No właśnie na darmowy karnet, oczywiście jest to trik z ekipą, który będziecie mogli ogarnąć, że dostaniecie tysiąc fałdolców gwarantowane, darmowy karnet na kolejny sezon, do tego dziewięćset pięćdziesiąt fałdolców zwrotu, jeśli masz obecny karnet, albo po prostu otrzymasz karnet na obecny również sezon, czyli łącznie dwa tysiące fałdolców ze zwrotem, oczywiście dodatkowy karnet, no i oczywiście masa skinów, czyli skin z obecnego miesiąca ekipy, no i również następnej ekipy, która też wejdzie dokładnie za miesiąc, czyli pierwszego listopada. Ja wam nagram odcinek dokładnie, także subuj kanał, żeby tego nie przegapić, ale w skrócie będzie trzeba kupić ekipę w dobrym momencie, przed końcem sezonu i ja was poinformuję kiedy i wtedy dostajecie te wszystkie rzeczy, które ci wymieniłem, no właśnie w pakiecie i jest to mega wartościowe, bo normalnie te rzeczy kosztują jakieś dwieście złotych spokojnie, a po podwyżkach może i więcej, więc dużo możesz sobie zaoszczędzić. I również przypominam wam, że jest do zdobycia jeszcze jeden darmowy skin, no właśnie dla wszystkich graczy teraz, jeśli chcesz wziąć w nim udział, to wystarczy wejść na specjalną stronę Refer a Friend Fortnite i tam zapraszasz swojego znajomego i robisz z nim pięć prostych zadań. Za każde zadanie otrzymujesz jedną nagrodę i na przykład są takie rzeczy jak plecaki, kilofy, malowania, no i oczywiście najlepsza nagroda to jest skin. W skrócie musisz zagrać ze znajomym, zrobić kille, musisz na przykład tam spędzić trzydzieści, sześćdziesiąt minut chyba właśnie w grze, no i oczywiście zaprosić znajomego przez tą stronę do gierki, a następnie wbić pięćdziesiąt leveli z twoim znajomym. Jeśli to zrobisz, dostajesz takiego fajnego grzybiarza, kapelusznika, no właśnie całego skina, a także warto to zdobyć, bo nie wiadomo, czy skin będzie na przykład do kupienia kiedyś, czy jest on po prostu rzadki i jest on tylko stworzony na event, ale ten event pamiętajcie, że jest już chyba trzeci raz w Fortnite i jest on legit i wystarczy wejść na tą stronę swoim kontem Epic Games, a czas na wykonanie tego macie dokładnie aż do stycznia, więc macie jeszcze około dwa miesiące, czy tam właściwie trzy, żeby to wszystko zrobić, także śpieszcie się, bo levele możecie wbijać teraz oczywiście na moich mapach na trybie kreatywnym, ale możecie wbijać też oczywiście w kolejnym sezonie, bo event dalej będzie aktywny, ale im wcześniej zapiszecie się, tym oczywiście szybciej te wszystkie rzeczy porobicie i będziecie mieli mega chill. Przypominam wam, że niedługo właśnie ten update'ik i jeśli chcecie odcinek właśnie o update'cie, to dokładnie wejdzie, o Halloween w wszystkich zwiastunach dajcie znać w komentarzach i dokładnie również podczas wtorkowego update'u również Star Wars zostaną już usunięte, no i pewnie też anime Mythic, także będziemy mieli już tylko Halloween, także śpieszcie się zobaczyć wszystko, co jest w obecnym update'cie, żebyście tego nie przegapili, ale na koniec odcinka pamiętaj łapka w górę, subik, kodzik saykamstar w sklepie i widzimy się na dzisiejszym live'ie, no i oczywiście na poprzednie filmy warto wbić, żeby sprawdzić, czy czegoś nie przegapiłeś z darmowych przedmiotów. Trzymajcie się, cześć!